Dzień dobry. Zarówno siebie, jak i innych oceniamy w kategoriach moralnych. W szczególności lubimy o sobie myśleć dobrze, jako o ludziach, którzy nawet jeśli nie są moralnymi wzorami, to są w wystarczającym stopniu przyzwoici. Lubimy tak myśleć, zwłaszcza w kontekście porównań z bliźnimi. Jednocześnie jesteśmy przekonani, że jeśli takie oceny mają być uzasadnione, to muszą opierać się na ocenie naszych działań w takim ich zakresie, który pozostaje pod naszą kontrolą. Jeśli jadąc zgodnie z przepisami, sprawnym samochodem, potrącimy przechodnia znienacka wbiegającego na jezdnię w miejscu niedozwolonym, to chociaż powinniśmy żałować tego, co się stało, to nie możemy mieć z tego tytułu wyrzutów sumienia. W żadnym dobrym i istotnym pod względem moralnym sensie nie mogliśmy zapobiec temu zdarzeniu. Nie kładzie się zatem ono cieniem na naszej moralnej samoocenie. Filozoficzne problemy z tym prostym obrazem zaczynają się w momencie, w którym uświadomimy sobie, jak niewiele z tego, co kształtuje naszą i naszych bliźnich reputację moralną, zależy tak naprawdę od nas. A jak wiele jest rezultatem szczęśliwego trafu lub pecha w naszym życiu moralnym. W pierwszej kolejności zwróćmy uwagę na skutki naszych działań. Nawet drobne zaniedbania z naszej strony mogą być opłakane w skutkach. I gdyby takie były, a dla wielu ludzi takie właśnie się okazują, to musiałyby na dobre zburzyć moralny obraz nas samych. Powiedzmy, że jadę nieco zbyt szybko i tracę na sekundę panowanie nad samochodem. Częściowo wjeżdżam na sąsiedni pas. Uf, nic się nie stało. Szybko zapominam o tym zdarzeniu. Co jednak, jeśli sąsiednim pasem prawidłowo jechałby niedoświadczony kierowca, którego zabiłbym w wyniku kolizji naszych pojazdów? Jakże wielkie znaczenie miałby ten fakt dla moralnej oceny całości mojego życia. Tym razem miałem szczęście. Pomyślmy też o niezakończonych powodzeniem usiłowaniach. Na przykład o osobie, która usiłuje kogoś zamordować, lecz na skutek przypadkowych okoliczności, na przykład znalezienia się ptaka na linii strzału, jej kula nie dosięga celu. O ile inaczej kształtowałaby się nasza ocena moralna tej osoby, gdyby nie chybiła i w ten sposób została mordercą. Podobnie w przypadkach, w których nie możemy mieć wątpliwości co do dobrej woli działającego. Jak zauważa Thomas Nagel, istnieje moralnie istotna różnica między uratowaniem kogoś z płonącego budynku, a zrzuceniem go z dwunastego piętra przy próbie ratowania. Żyjemy w czasach pokoju, w których nie jesteśmy poddawani żadnym radykalnym próbom. Ale jak zachowalibyśmy się, żyjąc w Niemczech drugiej połowy lat trzydziestych? Czy czasem nie uleglibyśmy nazistowskiemu zbiorowemu szaleństwu? Któż to wie? Jest w dużej mierze rzeczą przypadku, jak poważnym próbom moralnym zostajemy w życiu poddani. Jednak każda taka próba to ryzyko fundamentalnej moralnej porażki, takiej, jakiej byśmy doznali, gdybyśmy, będąc Niemcami w trzeciej Rzeszy, zostali zwolennikami Hitlera. Jakże wiele zatem w naszej moralnej samoocenie zależy od tego, jak wielu sprawdzianów zaoszczędził nam los.
Często musimy też działać w warunkach niepewności. W warunkach, w których nie możemy oszacować prawdopodobieństwa ważnych, możliwych konsekwencji naszych działań. Działamy, podejmując moralne ryzyko. O tym, co ostatecznie uczyniliśmy pod względem moralnym i czy będziemy mogli zostać usprawiedliwieni, dowiemy się po fakcie. Teoretycy trafu moralnego, tacy jak Bernard Williams czy wspomniany już Thomas Nagel, posługują się w tym kontekście przykładem wybitnego malarza Paula Gauguina. Jak wiemy, Gauguin kosztem zaniedbania żony i pięciorga swoich dzieci wybrał karierę malarza, zamiast zająć się czymś, co umożliwiłoby mu utrzymanie rodziny. Jakże inaczej ocenialibyśmy moralnie czyn tego człowieka, gdyby nie został wielkim malarzem. Jednak wybierając drogę artystyczną, Gauguin nie mógł racjonalnie zakładać, że uda mu się zostać tym, kim w istocie został w historii malarstwa. Przejdźmy do trafu konstytutywnego. Zarówno siebie, jak i innych oceniamy moralnie za to, jakie cechy charakteru posiadamy. Tak więc za to, że jesteśmy życzliwi lub zawistni, empatyczni lub chłodni, odważni lub tchórzliwi, skromni lub próżni. Oceniamy ludzi pod kątem tych cech, nawet wówczas, gdy w określonych przypadkach nie mają one znaczenia dla zachowania tych osób. Tak więc osoba, która widząc bliźniego w potrzebie pomaga mu, ale czyni to bez jakichkolwiek emocji, na chłodno, zmuszając się niejako do tego, jest ceniona mniej od takiej, która udziela takiej samej pomocy, ale czyni to z potrzeby gorącego serca, będąc szczerze poruszoną nieszczęśliwym położeniem beneficjenta. Czyni to spontanicznie, bez jakiejkolwiek kalkulacji, w tym kalkulacji moralnej. Jednak to, jakie cechy charakteru posiadamy we wskazanym zakresie, w zasadzie nie zależy od nas. Jest czymś, nad czym nie mamy kontroli. Przecież człowiek o chłodnym usposobieniu takiego usposobienia sobie nie wybrał. W pierwszej kolejności jest ono rezultatem jego konstytucji genetycznej. Być może w pewnym stopniu jest także rezultatem wpływów, jakim był poddawany w dzieciństwie i w okresie wczesnej młodości, wpływu rodzicielskiego i rówieśniczego. Oczywiście nad tymi czynnikami również nie sprawował żadnej kontroli. Ostatecznie dochodzimy zatem do bardzo niepokojących wniosków. Nasze rozpowszechnione i spontaniczne oceny moralne ludzi zasadzają się na cechach i okolicznościach, które od nich nie zależą i nie podlegają ich kontroli. Są natomiast rezultatem szczęśliwego trafu lub pecha. Z drugiej strony jesteśmy przekonani, że oceny moralne, inaczej niż na przykład estetyczne, powinny dotyczyć tylko tego, nad czym podmiot sprawuje kontrolę, tylko tego, co w dobrym sensie zależy od niego. Nie ma prostej recepty na ten problem. Po pierwsze, nasza codzienna praktyka moralna jest w nas zbyt głęboko zakorzeniona, aby mogła zostać skorygowana pod wpływem jakiejkolwiek refleksji filozoficznej. Po drugie, nie jest jasne, jak taka filozoficzna korekta miałaby wyglądać i czy w jej wyniku pozostałaby jeszcze jakakolwiek przestrzeń dla moralnej oceny podmiotów działających.
Pewną propozycję w tym zakresie miał Immanuel Kant, ale czy jest to propozycja do obrony? Rozstrzygnięcie tej kwestii musimy odłożyć na któreś z kolejnych naszych spotkań.